Siemanczko mordeczki, jestem Milix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku gramy w Geometry Dash. Jeśli po tym odcinku będzie piętnaście łapek w górę, robię właśnie z Geometry Dasha serię, więc jeśli jesteś nowy na tym kanale, zostaw subskrypcję, ponieważ na trzysta subskrypcji będzie konkursik i od razu wam tu pokazuję, że to jest moje konto. I przechodzimy do Time Machine, ponieważ chcę odblokować ten biały kolor. No bo zrobię sobie jakiegoś fajnego skina. I będzie super. Dobra, ale gdzie to było? Tutaj. Ja przechodziłem w ogóle tego. Znaczy na... Mm, bo kiedyś Geometry Dash był za darmo, jakby ktoś nie wiedział. Ale RobTop, czyli twórca Geometry Dasha, postanowił sobie zarobić i teraz ona kosztuje dziewięć złotych. No, żałuję, że ją odinstalowałem. <laughs> Dlaczego? I żałuję właśnie, że ją odinstalowałem. A y, chcę was poinformować.
Mission failed.
Jezu, jak ja gadam, to ja nie mogę się skupić. I chcę was poinformować, że jutro na kanale będzie odcinek z Bubblegum Simulator z nowego update'u. Pewnie zapytacie, czemu tak późno, no a to dlatego, że y, właśnie nagrywam Geometry...
Surprise, motherfucker.
O, spokojnie. Właśnie dlatego, że nagrywam Geometry Dasha i po tym Geometry Dashu y, się zabiorę za nagrywanie Bubblegum Simulator. Boże, dlaczego? Dlaczego? I ben, no, jak ten film zmontuję, to od razu się zabieram za nagrywanie Bubblegum Simulator i dobra, mm, małe problemy techniczne były, nieważne. I właśnie, yy, czekaj, bo się wybijam z rytmu. A, jak właśnie zmontuję ten film z Geometry Dasha, no to muszę nagrać y, odcinek z Bubblegum Simulator i muszę go potem zmontować, więc odcinek pojawi się najprędzej jutro. No chyba, że jakoś mi się uda z tym montażem tych dwóch filmów, no to leci jeszcze dzisiaj, no ale wątpię. No. Dobra, na razie tutaj lecimy sobie na spokojnie, ta, na spokojnie, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Easy peasy. To jest nic trudnego. Dobra. O nie, ja tego nigdy nie lubię. No dobra. Ja nigdy nie lubię tych um, potrójnych skoków. No to mnie zawsze denerwuje. Na tym przegrywam i najbardziej na tym się rage'uję. No, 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 no to dlaczego? Dlaczego? Dobra, muszę zdobyć ten biały kolor. No muszę. To jest misja na dzisiejszy odcinek. No, ten, no. Boże, co ja w ogóle powiedziałem? Ty, no, no, nieważne.
No to sobie spróbujemy jeszcze to i następny, ponieważ no będę miał mało czasu na zmontowanie tych, tych, tych obu filmów. Boże, mi się dzisiaj plącze język. Nieważne. No dlatego ten odcinek to nie będzie ani krótki, ani długi, no bo będę musiał się wyrobić z montażem, no bo pewnie się ty zapytacie, czemu nie nagrywałem z głosem. No, a, było proste. Po prostu nie chciałem. Ale mi się fajnie tam zrymowało, no nieważne. No po prostu chciałem sobie tak, wiecie, odpocząć i też poćwiczyć montowanie. Więc myślę, że nie macie nic przeciwko. No, uczyłem się też montażu na... O, dobra. Lecimy. Jak nie mówiłem, to uczyłem też się montażu, no ale czasami ten montaż był zły oczywiście. Ech, nie wiem dlaczego. O nie, tu zaraz będzie mój największy koszmar tej mapy. Nienawidzę tego. No, <laughs> co? Nie, no. Nie, ludzie. Nie, ko- koniec na dziś z tą mapą. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej moich rage'ów, a na pewno jak będę przechodził jakieś instance albo demony, no to będą one o wiele lepsze, więc siema!